Witam serdecznie w kolejnym odcinku. No, słuchajcie, powiem wam tak, jak widzicie, nade mną już nic nie ma. W miarę czysto, posprzątane, wystarczy tylko zdjąć te płyty O S B. Ale przed tym jeszcze zdjąłem ostatnie dwa, dwie części, dwie ściany, a to wyglądało właśnie tak. Przy okazji były drobne kłopoty. I finalnie z tego wszystkiego została ta kupa do rozgwożdżenia, która jest za mną. I to będzie koniec robót z drewnem, mam nadzieję. Także jest duże światełko w tunelu, że zacznę roboty już rozbiórkowe żelbetu. Mam nadzieję, że nie, raczej betonu. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie żelbet. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj mam zamiar zająć się tym. Tutaj już e, pierwsze ściągnąłem. E, po prostu mi była potrzebna idealny wymiar e, po szerokości, ponieważ kupiłem przyczepkę i musiałem burty dorobić, ale to w następnym odcinku, jak trochę przetestuję. Dzisiaj postaram się zdjąć to. Zobaczcie, wkręt, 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 czyli w miarę szybko może pójść. Pojedyncze gwoździe gdzieś tam się oczywiście znajdą, no nie? Właśnie z tymi gwoździami jest największy problem. Tutaj jest jeden gwóźdź, czyli wszędzie, no tutaj przy, przy górnej części tutaj tak samo, ale to szybko pójdzie. Bierzemy się do roboty. No dobra, to lecimy. Może zacznij, może zacznijmy od tej ściany, dlatego że tutaj one, ta, te nachodzą na to, więc po prostu tak odkręcę. Pytanie, czy ja będę miał co odkręcać, bo tu w ogóle nie widzę wkrętów. Ale jaja. Aha. Dobra, czyli tą trzeba pierw teraz zdjąć. Już widzę, co jest. No dobra, zobaczcie, co tu się działo. Ściana w ogóle niczym nie zabezpieczona. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia albo dwadzieścia pięć lat, coś takiego. Tutaj mech. To jest wszystko mech. To brązowe, co widzicie, to jest mech. Także przepięknie. Folia, no założona fajnie, tylko że ona nic nie daje. Ona nic nie dawała, no nie? Zobaczcie, ona cała podziurawiona jest tu. Tak się powinno robić, tak to jest bardzo dobre. Ja osobiście bym tak nie zrobił, ale pewnie fachowcy to robili, no nie? Ja, znaczy ogólnie rzecz biorąc, to było tak, że te, te fundamenty istniały, dopiero później powstał domek letniskowy na tym, ale ja osobiście bym przynajmniej odkopał te fundamenty i jakoś je zabezpieczył.
Po drugiej stronie wątpię, żeby coś było w ogóle robione. To wszystko jest... No słabo to wygląda ogólnie. Zawsze tutaj było tak wilgotno, no nie, jak się wchodziło na, na dół. To było zawsze, tak? No wiadomo, piwnica, znaczy piwnica, no coś pod gruntem, to wiadomo, że jakaś temperatura nie jest super, ale, ale czuć było tą wilgoć. No i efekt jest jaki jest. Dlaczego, no nie? W ogóle nic nie zabezpieczone. Ta folia to jest bez sensu tutaj, no nie? Szczególnie, że zobaczcie. Ona tu się kończy. Tu się kończy, tu jest pasek i znowu, i znowu folia. O. Po co to jest? Nie wiem. No ale pewnie budowali to mądrzejsi ode mnie, no nie? Co ja tam wiem. Biorę się teraz za tą część, lecimy dalej. No i tak mi dzień minie. A jak? No dobra, słuchajcie, bo wpadłem na ciekawy pomysł, mianowicie chcę zobaczyć, czy ta ściana jest pełen żelbet, chociaż wydaje mi się, że nie, że to są jednak bloczki takie duże. Yy, nawet bym powiedział ten stary gazobeton taki szary, ale zobaczymy. O. Wszystko się sypie. I jaka jest gruba. Do tego mam odpowiedni sprzęt. Więc, no cóż, zaczynamy, no nie? No dobra, przebiłem się. Grubość muru jest taka mniej więcej, czyli jakieś dwadzieścia centymetrów. Pytanie, czy to jest żelbet, czy nie, nie trafiłem po prostu na zbrojenie. Spróbuję w tą stronę pójść. W tą? W tą, bo tu jest ścianka. Dojdę powiedzmy dotąd i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i nie ma zbrojenia, co mnie bardzo cieszy, dlatego że przynajmniej będzie mogła przejechać koparka z młotem i bez większego problemu to wszystko rozpierdzieli, no nie? Ręcznie? Nie, broń Panie Boże, no nie, to mi się zaciukał, to mi się zaciukał i nie miałoby to żadnego sensu, no nie? Także, no jest dobrze, jest okej. Jest okej, tak, no właśnie myślałem, że, że może to być beton, ale jednak warto się upewnić, bo to nigdy nic nie wiadomo w takich, w takich rozbiórkach. Dobra, koniec odcinka, mam dosyć.